Cześć! Zanim zaczniesz swoją przygodę, pozwól, że opowiem ci historię z dawnych dziejów. Proszę, usiądź i słuchaj. Ta historia jest bardzo ważna. Ahem. Dawno temu dwie rasy rządziły pokojowo ziemią. Ludzie i potwory. Aż do jednego dnia, w którym wojna wybuchła między obiema rasami. Nie umiem angielskiego, żeby to przetłumaczyć. I nie wiem, co znaczy grosome. Tak czy siak, wszyscy znacie tą historię. Gdzie tu jest ta książka ze Shreka? No to sobie jeszcze poczeka. Howdy, towarzysze, cześć do Pysieka, to jest... Co to jest? Co ja gram? Underswap Demo TS, więc... Cześć! Dawno mnie z tym nie było, ale jestem... Istnieję. Możemy się nawet nazwać jakoś świetnie. Nie mam pojęcia, co to jest za gra. Generalnie znalazłem ją na streamie, zobaczyłem, że o, fajna! I stwierdziłem, że nagram odcinek. Pysiek! Tak, to ja. Niesamowite. No, więc zobaczmy, co mnie czeka w tej... Jezus, biało mi dośnie! Chara! To jest Chara, kochani, moja ukochana Chara! To bardzo charakterystyczna postać, której charakter każdy kocha. A mój humor jest zjebany! <laughs> Dobra. Idziemy sobie. W ogóle w każdym fangame'ie ten tunel jest inny. To jest niesamowite. Śmiesznie sobie człapie ta Chara. Chara Encounter. Co to jest? To informacja stworzona z jakichś tam kart, bla bla bla. Jestem ciekaw, co to... Hoj! Jestem z nimi! Tutaj w tym szopie! Wow, słodki człowiek! Wow, a ten też... Słodko. Człowiek dostanie specjalną zniżkę. <laughs> A tutaj w tym szopie mamy dużo produktów. Dobrych produktów, świetnych produktów. A dla ciebie najlepszych produktów w podziemiu. Informacja. A, nie masz pieniędzy. Aki, ale mamy inny typ płatności. Ale to nie jest ważne. Pora na naukę. Patrz na tą duszę. Ładna. W podziemiu dusza jest.
Ceną, należnością. Wszyscy chcą duszę! Więc... Czyli chcesz ode mnie duszę? Mogę chodzić duszą strzałkami, okej. Tem chce mi ukraść duszę. I unikać ataki. O nie! Atak nadchodzi, człowieku! Ostrożnie na atak. Okej, nieważne. <laughs> Jak se poszedł wkurzony. Ale to nie koniec lekcji. Lekcja, kontynuacja. Ua! Więc to jest twoja LV. LV oznacza miłość. Miłość jest bardzo potrzebna w podziemiu. Musisz kochać, żeby przetrwać. I wtedy dużo miłości mieć. Więc, człowieku, ceną za nauczenie cię tego jest danie mi miłości. Ja nie wiem, czy ja chcę w to wchodzić. Co jest nie tak? Dokończ naukę! Tem chcę miłości! Ja nie wiem, czy ja chcę to dotknąć. Chyba nie chcę miłości od Tema. Oh. What? What the fuck? <laughs> Co jest? What the fuck? Co za chory shit? O nie. To on. Nie. To było creepy. Ale źle wygląda. O, a. O. O. Jesteś człowiekiem. Nie widziałem tobie podobnych od dłuższego czasu. I jeszcze jaki młody. Czy jesteś zraniony dziecię? Przepraszam, że nie przybyłem wcześniej. I za to, że nie byłem przy... Co? More prepared, bardziej przygotowany. To nieważne. Tak czy siak...
Powinienem położyć materac na moim łożu kwiatowym. Tak. Witaj, nazywam się Asgore Dremur. Asgore Drzemur, świetnie. I come through here every day to tend the flowers. Przychodzę tędy każdego dnia, by podlewać kwiatki. However, today seems as if it will be an exception. Także jak dzisiaj to będzie w ramach wyjątku. Znaczy, dzisiaj zrobię tego wyjątek. Wstań, dziecię, i poprowadzę przez te pradawne hale. Możesz chodzić? Dobrze. Chodź za mną. Ty śmieciu, te mieczu. Beware of false advertising. Bądź ostrożny na fałszywe te reklamy. Witaj w zrujnowanym domu, stolicy cywilizacji potworów. Wciąż są tutaj zagadki, które muszą zostać rozwiązane i w sumie tylko po prostu ci ich nie pokażę. Dobra. 28 minut? Nie, 28. Co kurwa, czemu 28 minut? Dobra, posrało kogoś. Ja nie wiem, jak ta gra liczy. To śmieszne. Czasami zapominam, jak bardzo mały ten dom jest. Well, więc chyba to przychodzi z wiekiem, cóż, czyż nie? Więc, skoro jesteśmy tutaj, muszę zastanawiać, dlaczego musisz rozwiązywać te zagadki, by przejść. Cóż, po wojnie pozostawialiśmy te pułapki, żeby obronić się przed ludzkimi najeźdźcami. Ale po chwili przestały służyć nam do oryginalnych celów i zostały częścią życia każdego. Teraz to tradycja rozwiązywania po prostu zagadek. Więc co powiesz, co powiesz na to? Spróbujmy. A co? I always speak the truth. In order to proceed, you must press me last. Be cautious, as the rightmost switches is a liar. I'm a liar. In order to proceed, you must press me second. You also press the right switch last. Be cautious, as both the left and right switches are liars. I always speak the truth. In order to proceed, you must press me first. Be cautious, as the middle switch is a liar. Co? Dobra. Must press me last. Because... Dobra. Że mam zrobić tak?
O kurde, faja. No, to było konfundujące. Mamy czas, żeby to nadrobić. Ja po prostu jestem chyba głupi, a nie. A zobaczymy. Nie, tylko nie kolce! <laughs> Złe wspomnienia z kolcami. Coś łatwiejszego, żeby skompletować żeby ukończyć tą zagadkę, musisz się przenawigować przez labirynt. Po prostu poklikaj losowe, no Boże, poprawne przełączniki i zjedź tymi kolcami w dół, no. Ale zły przełącznik cię ukarze, coś takiego. Mhm. The fuck? Aha. Czyli na pałę mam chodzić? Ty musisz zapłacić. Switch Dungeon on Home? Czyli <laughs> No to już nie można. Cholipka. A chciałem Asgora powkurzać. Dobra, trzeba przejść tędy. Wspaniale. Dobra, będą jeszcze trudniejsze zagadki w następnych pokojach. Zobaczmy to. Da, tutaj jesteśmy. Za tymi drzwiami jest bardzo stary pokój treningowy. Ponieważ jesteś człowiekiem w podziemiu, potwory mogą cię zaatakować. Nie. Nie myśl o tym źle. Dużo potworów naprawdę nie lubi się z ludźmi, tak nazwijmy. I w ogóle to podatki powinny zostać podniesione. Co? Eider, tak. Tak, ucz mnie. Asgore, naucz mnie od nowa. Kiedy monster zaatakuje, wejdziesz do walki. W tym scenariuszu twoim oponentem będzie ta mała kukła. Kiedy będziesz gotowy zacząć, po prostu do niej podejdź. Tu, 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 tu. Ale dobry utwór. Let's begin then.
W bitwie masz bardzo dużo opcji. Możesz rozmawiać, żeby, prawda, przejść bitwę pokojowo. Możesz okazać, prawda, w ten sposób przeciwnikowi litość. Możesz też użyć jednego przedmiotu, żeby trzymać, albo po prostu wywalczyć swoją drogę. Dlaczego nie spróbujesz swojej ścieżki? To jesteśmy Charą! Nie jesteśmy mili, musimy wszystkich zabić. Ależ to było cudowne. Ale kiedy atakujesz swojego oponenta, bądź pewien, żeby zaatakować odpowiedni mark. Czyli w idealny ten muszę trafić. Czyli jeszcze trzeba dalej z nim walczyć. Ło. Wiecie, mogę z nim jeszcze sobie pogadać, ale kto normalnie gada z kukłami? Zróbmy tak lekko. Słabe ataki są bardzo do przestraszenia. Okej. Można teraz oszczędzić. Powinienem rozjebać. Teraz, zanim pójdziesz, co na to, żeby powiedzieć cześć? Powiedziałeś cześć i nic się nie stało. I've had it, I've had it, I've had it! What the fuck? Ty! To wszystko coś do powiedzenia? Po tym wszystkim, przez co przeszliśmy razem? Mówisz po prostu do widzenia, jakby nic dla ciebie nie znaczyło i... Aaaa! Jesteś taki bully. Bully to jest taka osoba, która gnębi. Gnębi, jesteś takim gnębicielem. Myślisz, że zrobisz sobie przyjaciół poprzez bicie ich w twarz? Nie licz na to! Ty kukło! Przyszedłem tutaj w poszukiwaniu prawdziwego oponenta. I natrafiłem na ciebie? Nigdy nie byłem bardziej obrażony niż w ten sposób przez całe moje życie. Twoja obecność tutaj sprawia, że jestem zły. Bardzo wkurwiony. <laughs> Ja wiesz, co się dzieje, kiedy jestem zły?
Zazwyczaj mam więcej noży. To nie koniec! Zapamiętaj moje słowa! Od tego momentu jesteśmy twoimi żywymi przeciwnikami! Coś takiego. <laughs> Cóż, to było niespodziewane. <laughs> Jego wina. Tak czy jak zrobię świetną robotę. To chyba tyle, jeżeli chodzi o trening walki. Tak myślę. Dobra, to było dobre. Zanim pójdziemy, chcę ci coś wręczyć. Journal, czyli dziennik, został dodany do kluczowych przedmiotów. To dziennik. Nie wiem, co są crayons, ale przy tym możesz tam wrzucić co chcesz, coś takiego. Dobra. Używaj go dobrze. W tym czasie chodźmy naprzód. For picnic tea party. Co ja mam zrobić tutaj? Czego ty czekasz, że ja tu pikniki robił? What the heck? Dobra, mamy journal. Pod którym jest tu journal? Chocolate bar dostałem. Okej. A dalej nie wiem, pod którym jest ten journal. Dziennik elektroniczny. Dał mi wulkana. Ho, ho, ho! Zobacz, co my tutaj mamy. To nic innego jak miska cukierów. A po tym wszystkim zasłużyłeś na nie. Please take no more than one. Dobra, weźmy jednego. Hehe, jednego. Ups, wyjebałem je. Chodź teraz. Ale zobaczcie, ile mam tych. Mam aż 3 Monster Candies. Bójka! Żabet! Oh. Rabbit, rabbit. Asgore, wszystko w porządku? Tak, wszystko w porządku. Przepraszam, mój przyjaciel, tutaj po prostu się wystraszył. Nie chciał cię skrzywdzić. Skoro tak mówisz. A kurde faja. Dziecko. Ten żabet nie chciał cię skrzywdzić. Także musisz się bronić i nie atakuj bez ostrzeżenia. Przemoc jest ostatnim tym answerem. Zwłaszcza kiedy atakowała. Dobra, chodźmy. Czyli mówi mi, żebym ja nikogo nie bił. Jak mam być charą, skoro nie mogę nikogo zabić? A teraz, zanim pójdziemy dalej, do końca tego zniszczonego domu, zrobię coś głupiego. Bla, bla, bla. Chodź ze mną.
Pogadamy. Muzyka z windy. Ach, czujesz zapach tych kwiatów? Wiem, że to nic takiego. To po prostu kwiaty. Mimo wszystko, ale zobacz. To więcej niż kwiaty. Nawet jeśli ten świat jest naszym więzieniem, zamykanie nas pod powierzchnią jasnego nieba i śpiewających ptaków, tak, to chyba trzeba przetłumaczyć. Życie jest ciężkie, gdy nie znasz angielskiego. Uczcie się angielskiego bardziej niż ja. Liczymy na lepsze jutro, na pokój, na wolność. Świetnie. W trakcie odcinka możecie zobaczyć, jak słońce zachodzi przez mój pokój, światłość! Tyle czasu minęło. Wszystko tak przenikło, jakby to było dawno temu, bla bla bla. Chciałem sprawić, żeby wszystkie potwory były szczęśliwe i pełne nadziei. Nawet jeśli nigdy nie przyjdzie im zobaczyć powierzchni, przynajmniej mamy miejsce, które można nazwać domem. Nasz mały skrawek wolności, nasz własny świat i może być też twój, prawda? Widzę ten ołtarzyk po raz kolejny. Oj, jesteśmy już na końcu hali? To całkiem niesamowite, jak szybko czas potrafi przelatywać. Zwłaszcza jak jesteś tak stary jak ja. Ho, ho, ho. Teraz gdy dotarliśmy do końca, wiem, że wciąż jesteś przestraszony, ale wiem, że nie chcesz kogo skrzywdzić. Po prostu proszę, bądź bardziej uważny na siebie w przyszłości. Mimo że udowodniłeś, do czego jesteś zdolny, chodź, wróćmy do mojego domu. Mógłbyś mi może pomóc. Trn, trn. No, kto może być? Siema, w czym mogę... O! To całkiem niespodziewane. No, będę tam, żeby to rozwiązać. Wybacz, coś mi wypadło. Muszę pobiec gdzieś i zostawić cię samego na chwilę. Wiem, wiem. Udowodniłeś mi, że możesz sobie tutaj poradzić, bla bla bla. Nie mam pojęcia, co to znaczy. To jest sprawia problemy. Straszy potwory, prawda, harassmentuje, nie wiem, co znaczy, coś złego im robi. Jest głośny, zły, bla bla bla. Ufam ci, ale martwię się o twoje bezpieczeństwo. A, wygląda na to, że mam dla ciebie telefon komórkowy, weź go.
Może coś... Jakbyś mnie potrzebował, zadzwoń. Wrócę szybko. Zostań bezpieczny, młody. Tu, tu. I młody zostanie bezpieczny, tak jak bezpiecznie możecie czekać na kolejny odcinek naszego przewspaniałego odcinka z Underswapa. Tak? Chyba tak to się nazywa. Tak, więc mam nadzieję, że wam się podobało. Po długiej przerwie powróciłem. Spodziewajcie się kolejnych odcinków, a jeżeli macie AU, które waszym zdaniem powinienem nagrać lub też odświeżyć, bo kiedyś grałem, a chętnie byście to zobaczyli po raz kolejny, napiszcie to w komentarzach. Ja byłem Pysiek, trzymajcie się, no i cześć! Pa, pa!